Że nad tym to się nie udawało. I to spowodowało, że poważna część społeczeństwa jednak uznała, że nie należy nas popierać. Mimo przecież zupełnie ewidentnych i oczywistych osiągnięć.
Szkoda, że tak mało.
To jest powód do tego, by się zastanowić, by dążyć do tego, aby sytuacja w naszej społeczeństwa.
Szkoda, że tak mało. Ludzi się zorientowało, że nie trzeba PiSu popierać.
Nagrywacie się. Jesteście w ukrytej kamerze. Może nie takiej ukrytej.
Jawnej.
Tak, jawna kamera.
Jawna kamera.
Uwaga, jesteście w nieukrytej kamerze. Łukasz, co pan, panie Łukasz, panie doktor, na wynik wyborów?
Zdecydowanie poniżej tego, co Lewica mogła osiągnąć, z uwagi na fakt, że jednak wynik roku 2010 to był wynik na poziomie 18%. Z kolei wszelkie sondaże dawały ostatnio Lewicy wynik w przedziale 13 po 18%. Wyszło 12 i tak pewnie będzie, a to oznacza, że przy wyniku poniżej 13 jest stabilne wejście do Sejmu i nic poza tym.
No cóż, taki jak się spodziewaliśmy, w granicach 12%, może będzie więcej, ale to jest wynik przewidywalny wcześniej. Zakładam, że przyniesie wiele satysfakcji tym, którzy wejdą do Sejmu. To będzie zróżnicowanie w naszym województwie w okręgach 26, 25 mogą być różnice w stosunku do średniego krajowego. To jest przewidywanie, to jest ankietowy wynik badania sprzed lokali wyborczych i to się będzie jeszcze zmieniać, a tu różnica pół punktu procenta, pół procenta ma duże znaczenie.
W imieniu całego sztabu, w imieniu Partii Razem, w imieniu Sojuszu Lewicy Demokratycznej, w imieniu...
Ty nie miałeś nic, on nie miał nic, ja nie miałem nic. Razem wróciliśmy do Sejmu. Proszę Państwa, obiecaliśmy swoim partiom, obiecaliśmy Lewicy, że wrócimy do Sejmu. To jest wielki sukces. Wróciliśmy do Sejmu. Będziemy mogli przedstawiać swój program. Będziemy mogli bronić konstytucji, którą Polsce dała polska lewica. Będziemy mogli mówić o Europie.
I Unii Europejskiej, do której polska lewica Polskę wprowadziła. Bądźcie z tego dumni. 4 lata będziemy przygotowywali najlepsze programy. Będziemy się przygotowywali do najlepszego rządzenia. Chyba że im coś się pomylił i będziemy rządzili. Dziękuję serdecznie.
Lewica! Lewica! Lewica!